Mamy nowy materiał Drwala o Clair Obscur. Słuchajcie, powiedzcie mi, czy Clair Obscur jest woke? Bo tu w sumie gramy samymi kobietami, no nie? Więc jak my jesteśmy takimi grifterami, to pewnie byśmy skrytykowali tę grę za to. A chyba tego nie robiliśmy. Nie wiem, musimy się spotkać znowu z chłopakami i dogadać się, co myśleć o jakiejś grze, bo sami nie wiemy. Dzień dobry, Drwalu, witam bardzo serdecznie na moim kanale ponownie.
Szanowni Państwo, długo zastanawiałem się nad tym, jak zatytułować ten materiał. Pomysły były różne. Od bardzo lubianego przeze mnie środkowego palca w stronę gamingu AAA, poprzez ostatni dzwonek alarmowy dla game devu, aż do mojego faworyta, czyli ta gra to cios prosto w mordę wielkich korpo z Ubisoftem na czele.
Gamingu.
I moi drodzy, któregokolwiek z tych tytułów w końcu nie wybiorę, najlepsze jest to, że każdy z nich doskonale oddaje istotę rzeczy.
A jak się finalnie nazywa? Cios w mordę.
Z tej strony Drwal Rębajło i zapraszam was na materiał o największej growej niespodziance tego roku.
Totalnie. A mnie to w tym wszystkim najbardziej śmieszy, że jak ja zobaczyłem tą grę po raz pierwszy na pokazie, to powiedziałem, ale gówno. <laughs> Nie sprzeda się. <laughs> Quick time eventy, stary, w JRPG w 2025 roku brzmi chujowo. Ale powiem wam, że nie ma nic lepszego niż raz na jakiś czas się po prostu pomylić. Niesamowita sprawa, naprawdę. Chciałbym, słuchajcie, częściej się tak mylić w przypadku gamingu. Po prostu bym chciał. No ale no żyjemy w takich czasach, że no nie da się. Ten boss był giga fajny, soulsowy bardzo. Py, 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 py.
Dzień dobry, dzień dobry, witam pięknie w dzisiejszym materiale. W tym momencie już blisko 222,5 tysiąca subskrybentów. Pięknie dziękuję za cały ten kredyt zaufania i zachęcam każdego nowego widza do zostawienia subskrypcji i dzwoneczkiem.
Ale Drwal ma wyjebany kanał, nie? W kosmos.
Temat dzisiejszego odcinka, czyli gra Clair Obscur Expedition 33, już praktycznie w momencie swojej premiery zapisała się wielkimi literami w historii gamingu.
Nie, no totalnie. Ja to mówiłem wielokrotnie, ja to w tym materiale powtórzę. Uważam, że ta gra jest totalnym trendsetterem, jeśli chodzi o gatunek JRPG-ów. Za kilka lat dostaniemy multum takich gier, które będą próbowały być drugim Clairem. I cieszę się, że faktycznie mogliśmy na żywo uczestniczyć w tej premierze, bo to była premiera, która nie była jakoś mocno zapowiedziana, nikt się tego nie spodziewał i odkrywaliśmy tą grę dosłownie puzzle po puzelku, coraz bardziej się nie ujarając, no nie? To jest takie uczucie, wiecie, jak zagrać stary w Diablo 1 na premierę, nie? Być przy premierze gry, która dosłownie redefiniuje cały gatunek. Albo tworzy cały gatunek. No to jest jakiś JRPG Souls-like, nie?
Ale w przeciwieństwie do wielu ostatnio wydawanych ze strony wielkich korporacji gamingowych potworków, ta gra zapisała się w historii jak najbardziej pozytywnie. Milion sprzedanych egzemplarzy w ciągu zaledwie pierwszych 3 dni od premiery.
No.
Drugi milion w ciągu 12 dni od premiery. I nie zdziwiłbym się, jeżeli kolejny milion jest w zasięgu,
I teraz uwaga, mówimy o sprzedanych kopiach w momencie, gdy gra była w Game Passie. I nagle wszystkie argumenty typu o, Assassin's Creed się wcale nie sprzedał dobrze, ma 3 miliony graczy, ale tylko dlatego, że jest w abonamencie, jest wytrącany z ręki wszystkim płaczkom, no nie? No bo gra, która jest w najpopularniejszym abonamencie growym, jakim jest Game Pass, jednak okazuje się, że potrafi się sprzedać odpowiednio, a gry, które są w abonamencie tym Ubisoftowym za 20 eurasów, no to się tak dobrze nie sprzedają.
gdy nagrywam ten materiał. Najwyższe możliwe oceny wystawiane nie tylko ze strony nie bez powodu coraz mniej poważanej branży, ale przede wszystkim ze strony zwykłych, codziennych graczy, na przykład w serwisie Metacritic. Do tego osiągnięto to z grą należącą do gatunku wyjątkowo niszowego, zwłaszcza na zachodzie. I wszystko to
200 milionów podekscytowanych graczy. Ja się nie zdziwię, jak niedługo będą lajki z wideosów na YouTubie dodawane, jako ludzie, którzy doświadczyli tytułu.
jest dziełem malutkiego studia, liczącego zapewne mniej osób niż pracownicy bufetu w głównej siedzibie Ubisoftu. I nie bez powodu do Ubisoftu w tym momencie piję i będę na niego pić kilkukrotnie w tym materiale, ponieważ twórcy gry Clair Obscur Expedition 33, czyli studio Sandfall Interactive, powstało z inicjatywy m.in. byłych pracowników Ubisoftu. I powiedziałbym, że jest to prawdziwy <laughs> creme de la creme całej tej sytuacji, ale nie, creme de la creme w tym wszystkim stanowi, moi drodzy, cena. Proszę bardzo, szanowni państwo, klucz do gry 130 zł.
130 zł.
Wersja deluxe z dodatkowymi skórkami, czy tam z innymi bajerami,
Widzowie, kupujcie, kurwa. Serio, nawet jeżeli wam się wydaje, że wam ta gra nie siądzie, bo to jest JRPG, gdzie też mi się tak wydawało, to kupcie i to przetestujcie. Za 130 zł naprawdę warto.
150 zł. Można, można, tak? Proszę bardzo, jak widać, już sam sobie zakupiłem. Bo naprawdę morda się cieszy, gdy widzi się grę tej jakości na premierę w końcu normalnej cenie.
Siema, Pawik, elo, elo.
Link do Instant Gaming zostawiam w opisie. Jest to pewny sklep z kluczami, gdzie znajdziecie zarówno Clair Expedition, jak i masę innych świetnych tytułów na PC-ty, PlayStationy, Xboxy. Co kto lubi, wszystko, moi drodzy, tutaj jest. A jako że przy okazji kupując na Instant Gaming wspieracie kanał, no to Widzicie, wszyscy na tym zyskujemy. No ale moi drodzy, przejdźmy sobie teraz do tego krok po kroku, w jaki sposób Clair Obscur Expedition 33 wymierzyło siermiężny policzek w stronę zachodnich gamingowych korporacji
Ile zajmuje ta gierka dla casualowego gracza? To myślę, że w 30 godzin to przejdziesz na lajcie, nie?
ze swoją byłą spółką matką na czele. Clair Obscur Expedition 33 bije rekordy popularności na Steamie, gracze szturmują debiut studia. Clair Obscur popularniejszy od Wiedźmina 3, tytuł bije rekordy na Steamie. Tej gry już nie kupisz w sklepach, przebój wyprzedany.
No.
<laughs> Clair Obscur cały czas przyciąga nowych graczy, francuski hit pobił swój poprzedni rekord, etc., etc.
Fizyczne wydanie wyprzedane.
No, zerknijmy sobie, moi drodzy, wpierw na liczby, ok? Moi drodzy, wchodząc sobie choćby na dane ze Steama, jak widzimy od swojej premiery, która miała miejsce pod koniec kwietnia, gra zdobyła naprawdę spore grono graczy.
Liczby kurwa nigdy nie kłamią.
Najwyższa liczba grających jednocześnie graczy na samym Steamie to było 145 tysięcy, zaś nawet w tym momencie, moi drodzy, z samego rana, gdy nagrywam ten materiał, już dobre ponad 2 tygodnie po premierze, gra w tą grę w tym momencie z samego rańca ponad 44
2 tygodnie po premierze i gra ma wyższy wynik niż Doom The Dark Ages teraz wydany. Ever, jaki wykręcił, będąc też w Game Passie. A może jednak tworzenie gier za 440 zł za premierę to nie jest najlepszy pomysł i czasem lepiej obniżyć tą cenę i trafić do większej ilości użytkowników? Nie wiem, ale się domyślam.
tysiące graczy. Szanowni Państwo, czy są to dobre dane? Możecie mnie spytać. No, najlepszym wyznacznikiem jest porównanie sobie <laughs> do innych tytułów. I dobrze wiecie, do czego będę porównywać. Moi drodzy, mówiłem, że będziemy walić mocno w Ubisoft dzisiaj i słowa dotrzymam.
Assassin's Creed Shadows.
Szanowni Państwo, Assassin's Creed Shadows.
Heee.
Hicior Ubisoftu, gra, która przecież wedle wszystkich mediów branżowych jest sukcesem przez wielkie sy. No, jak widać, liczby nie za bardzo się z tym zgadzają, moi drodzy, co już kilkukrotnie przedstawiałem w innych materiałach. Dane ze samego Steama, moi drodzy, pokazują bardzo wymiernie, że w momencie, gdy Assassin's Creed Shadows, moi drodzy, czyli gra z ogromnej
Zobaczcie, jak ludzie szybko zapomnieli o tym Assassin's Creedzie, no nie?
serii gier, jaką jest Assassin's Creed, robiona przez Ubisoft, wielkiego gamingowego molocha. Gra, którą robiły setki osób, jak nie tysiące, na którą wywalono pierdyliard pieniędzy. Szanowni Państwo, na Steamie udało jej się osiągnąć maksimum w liczbie 64 tysięcy, szanowni Państwo. W tym momencie ostały się z tego zaledwie 2000, co zresztą przewidziałem bardzo trafnie w moich materiałach. 64 tysiące jako maksimum dla gry z tak wielkiej serii jak Assassin's Creed to nawet nie jest tylu graczy, ilu w ciągu ostatnich 24 godzin odpaliło Clair Obscur Expedition.
No. 2 tygodnie po premierze, by the way.
Średnia graczy dla tej gry to jest więcej niż maksimum, jakie wycisnął Assassin's Creed Shadows.
O, Ubisoftie, że tak powiem, miałeś chamie złoty róg. Ci ludzie byli w twoim studio, a wolałeś robić swoje. No i teraz zbierasz tego żniwo. Szanowni Państwo, oczywista sprawa, że są to wyniki jedynie ze Steama, jednakże te wyniki są zapewne podobne na innych platformach, zapewne są podobne na konsolach, jeżeli chodzi o wymierność sukcesu nowej gry dawnych pracowników Ubisoftu. I moi drodzy, takie liczby jak najbardziej
Ciekawy jestem, czy ludzie, którzy bronili Assassin's Creed Shadows, będą w stanie teraz tego wybronić. No wiadomo, że to są klauny, które nie potrafią operować na liczbach, tylko operują na tanich emocjach, ale no aż ciekawy jestem, czy ktokolwiek z wszystkich krzykaczy i obrońców uciśnionego Ubisoftu będzie to próbował teraz jakoś wytłumaczyć.
przekładają się rzecz jasna na sprzedaż, tak? Wedle strony Gamalytic, z której często korzystam, w tym momencie na bazie właśnie danych ze Steama możemy mniemać, że na samym Steamie sprzedało się około 1,4 miliona sztuk tej gry.
No.
To na bazie właśnie estymacji średniej liczby graczy jest wyliczane. I mówimy tutaj tylko i wyłącznie o
Znaczy to jest wyliczane nawet po przypisanych grach do publicznych kont, nie? Siam bujaka.
Steamie. Wynikami sprzedaży pochwalili się zresztą już twórcy gry. Jak już wspomniałem wcześniej, w ciągu zaledwie 3 dni od premiery sprzedał się milion egzemplarzy, a w ciągu 12 dni od premiery już ta liczba wzrosła do 2 milionów i nie zdziwię się naprawdę, jeżeli już w tym momencie dobijamy do trzeciego miliona. I zwrócę tutaj uwagę na kluczową kwestię, którą pomija albo z głupoty, albo ze ślepoty wielu tych, którzy nie lubią mnie czy reszty ludologicznego towarzystwa na YouTubie.
<laughs>
Szanowni Państwo, mówimy tutaj o realnie sprzedanych kopiach. Jeżeli jest napisane, że sprzedano tyle a tyle, to sprzedano tyle a tyle.
Oj tak. To też bardzo ważne.
Assassin's Creed Shadows chwali się tym, że osiągnął 3 miliony graczy. Proszę bardzo, to są chyba najnowsze dane z marca. Over 3 million players for Assassin's Creed Shadows. I owszem, sądzę, że gra z takiej marki jak Assassin powinna się sprzedać <laughs> przynajmniej w takiej liczbie. Co nie zmienia faktu, że tutaj, moi drodzy, słowa klucze, tak? Gdy mówimy o 1 million players, że ileś tam graczy zagrało w grę, to nie znaczy, że ta gra
Ej, kuli niedługo może zaczną demka wrzucać publiczne i wtedy też będą ludzi z demek do tego doliczać.
została w takiej liczbie sztuk sprzedana, tak? 2 million players,
Ale to jest zabawne, bo dużo ludzi tego totalnie nawet nie kuma, no nie? I nie widzi tej różnicy.
a następnie 3. Tutaj zaś mamy jasny sygnał. Sprzedaliśmy tyle, a tyle. Koniec, kropka. Nic więcej nam nie trzeba, żeby ogłosić nasz sukces, tak? Bo liczby mówią same za siebie. I tymi liczbami się chwalimy i nie ukryjemy ich gdzieś po kątach. To jest, moi drodzy, piękny
Oczywiście, że nie. Oni zawsze nabierają wodę w usta, gdy rzeczywistość ich dopada. Toż ile kanałów śmiało się z ciebie i innych biszaków, że chuja się znacie i Assassin's Creed Shadows to fajna gra z dobrymi wynikami. Przypomnę, że osoby, które wychodziły ze swoich baniek, aby zagrać w tę grę, pochwalić i dołożyć swoją cegiełkę do narracji, że jesteś handlarzem gniewem i grifterem.
No i co teraz, kurwa? Jednak się okazało, że my handlowaliśmy prawdą, kurwa.
Wyznacznik sukcesu. Kiedyś wyznacznikiem sukcesu mogły być także i oceny ze strony magazynów czy portali. No powiedzmy sobie szczerze, w dzisiejszych czasach, gdy ta branża prowadzona przez <laughs> jakże rzetelnych
Ej, ale to też mi się tak bardzo podoba, no nie? Że prowadzi się taką narrację, że okej, są te oceny i nawet jeżeli te oceny zgadzają się z naszym podejściem, to i tak mamy je w dupie i nie używamy tego jako argumentu. Tak samo z ocenami z Metacritica i całą resztą, no nie? Mi się wydaje, że to jest bardzo istotne, żeby budować taką świadomość, że faktycznie oceny wystawiane przez dziennikarzy growych, no nie mają sensu. I to nie jest sytuacja, w której używasz tego, gdy pasuje to do twojej narracji, to jest sytuacja, w której po prostu tego nie używasz.
dziennikarzy, to powiedzmy sobie szczerze, na te oceny chyba już nikt z wyjątkiem samych dziennikarzy uwagi nie zwraca. Niemniej oczywista sprawa, ładnie to wygląda. Dużo więc lepiej jest zajrzeć po prostu na oceny ze strony graczy. No i tutaj jak czytamy choćby w takich nagłówkach, wszyscy są zgodni, to najlepsza gra w historii. No przynajmniej patrząc właśnie na kwestię właśnie ocen wystawianych ze strony graczy. Chodzi tu oczywiście o oceny na serwisie Metacritic, gdzie rzeczywiście gra Clair Obscur Expedition 33, bazując na ponad 10 tysiącach ocen, ta średnia wynosi 9,7, moi drodzy. Oczywista sprawa, że tu również tego typu huby do oceniania bierzemy zawsze taką ocenę przez sito, tak? No bo każdy może wejść i taką grę ocenić, co nie zmienia faktu, że zawsze jest to jakiś tam poziom wymierności. A z pewnością, jeżeli chodzi o stosunek do gry ze strony graczy. Sam bez bicia przyznaję, że w grę jeszcze nie grałem. Jak widzicie, gra już zakupiona, także będzie grane. Może na streamach ogramy, wtedy się podzielę chętnie moimi wrażeniami, jednakże na tę chwilę ograniczam się po prostu do analizy tego, co dostajemy w kwestii danych. Jednakże w zdecydowanej większości recenzje są zgodne. Pokazują grę jako coś wielkiego, arcydzieło wręcz, od gameplayu poprzez audio, wideo, poprzez oczywiście fabularną warstwę, a przy okazji pokazują tę grę jako coś, co potrafiło przybliżyć graczom bardzo ten niszowy gatunek, jakim jest RPG w japońskim stylu i dostosować go do naszych gustów.
O Jezu. Kurwa, jak ja patrzę na ten cinematic, to jest tak piękny.
I tak jak powiedziałem, moi drodzy, w tym wszystkim tym creme de la creme, tak oczywiście oprócz świetnej ceny, jeszcze raz odsyłam na Instant Gaming. W tym wszystkim, moi drodzy, wisienką na torcie jest to, że tą grę stworzyli m.in. byli pracownicy Ubisoftu. Tak, szanowni państwo, wygląda Sandfall Interactive, czyli twórcy gry Clair Obscur Expedition 33.
No, to jest tak zabawne.
Samo studio liczy sobie no, około 30 osób, tak, troszkę ponad 30 osób z tego co kojarzę.
<laughs>
Oczywiście w procesie tworzenia gry uczestniczyło ich dużo więcej, tak? To już jest tam prostowane w necie, że no, że to nie tylko 30 osób robiło grę, bo tam w napisach końcowych jest ich dużo więcej. Oczywista sprawa, tak? Twórcy gry korzystali rzecz jasna również z pracowników zewnętrznych, również ze współpracowników. Oczywista sprawa. Jednakże taki ten trzon studia, tak? Studio samo w sobie, to jest właśnie około 30 osób. Szanowni Państwo, w 2024 roku liczba pracowników Ubisoftu wynosiła ponad 18 tysięcy. To wszystko oczywiście rozsiane na 45 studiów w 30 krajach.
Co ty gadasz?
I tego Ubisoftu, moi drodzy, się czepiamy z, tak jak powiedziałem, prostego powodu. Weźmy sobie choćby ten artykuł. Clair Obscur Expedition 33 powstało, ponieważ jeden z pracowników Ubisoftu był znudzony. O kulisach założenia studia opowiada pan Guillaume Broche, czyli właśnie szef Sandfall Interactive. Wywiad z panem Guillaume był dostępny na stronie BBC. Założyciel studia w tymże wywiadzie zdradził, co skłoniło go do odejścia z Ubisoftu. Jak sam przyznał, był znudzony i chciał spróbować
Czajcie to? Jesteś Ubisoftem i dosłownie taka złota gęś przelatuje między palcami. Bardzo mocno to przypomina sytuację Nexona i Dark and Darker faktycznie, gdzie też powstał fenomenalny pomysł na grę, ale firma się na niego wypiła dupą, bo stwierdziła, że a nie będą tego robić. A pracownicy sobie wychodzą i robią sobie własny tytuł i osiąga ogromny sukces.
czegoś innego. W rozmowie z BBC Broche
No to idealnie pokazuje, że korporacje i gry komputerowe to nie są rzeczy, które idą w parze, że produkty, które są, w sensie, że gry komputerowe są na tyle artystycznym elementem, że nie można próbować ich korporyzować. Czy to będzie odpowiednie słowo?
wspomniał, że decyzja o założeniu własnego studia wynikała z chęci oderwania
To jest tak, jakbyś próbował zrobić korporację, która by pisała książki. No nie, to są produkty zbyt artystyczne, zbyt personalne bardzo często. McDonaldizować, o no. McDonaldizacja to było takie fajne określenie, no, to prawda.
się od korporacyjnych struktur. Początki Sandfall Interactive były skromne. Kluczowych pracowników Broche rekrutował m.in. przez fora, ot choćby panią odpowiedzialną za lokalizację, przyłączył do zespołu po tym, jak odpowiedziała na jego post na Reddicie dotyczący darmowego nagrania głosowego do dema. Broche przyznaje, że lockdowny związane z dolegliwością wiadomego pochodzenia pomogły mu w budowaniu zespołu. Wiele utalentowanych osób szukało wtedy kreatywnego zajęcia i było otwartych na nowe wyzwania. Muzykę do gry
O, zobaczcie, wszyscy ten, a taki kryzys był w branży podobno. <laughs>
stworzył pan, którego Broche odkrył dzięki SoundCloudowi. Twórcy ujawnili także, że w trakcie prac nad grą wielu członków zespołu wykonywało zadania poza swoją specjalizacją, co okazywało się jednym z kluczy do sukcesu. Mamy niesamowity zespół, głównie złożony z juniorów, ale są bardzo zaangażowani i utalentowani, stwierdził
O, to też fajne. To rozwojowe musiało być dla nich, no nie? Bo jakbyście sobie wyobrazili taką korporację, no nie? Która robi gierki i masz przekrój pracowników i oni po prostu każdy gdzieś wykonuje swoje zadanie, to też nie masz odpowiedniego feedbacku z innych stron. A jeżeli nagle byś narysował to inaczej, miałbyś umiejętności pracowników, które by nachodziły na siebie, no to tworzysz dosłownie pattern starej kolczugi. A kolczuga bardzo dobrze broniła, no nie? I każdy może swoje umiejętności trochę rozszerzyć, może się rozwinąć, ale przy okazji może dać odpowiedni feedback i masz no większą perspektywę. A nie ma nic ważniejszego niż posiadanie odpowiedniej perspektywy.
Sam jest zaskoczony, że całość zadziałała mimo skromnych początków. I tak jak wspomniałem, oczywista sprawa, że również i w procesie całej gry korzystano również z takich źródeł spoza studia, co widać po napisach końcowych, co nie zmienia, moi drodzy, jednak
No ale w napisach końcowych są też testerzy i na przykład testerzy byli z polskiego studia też, niektórzy, wiecie?
istoty rzeczy, że studio 30 około osób było w stanie rzucić na kolana wielką korporację, choćby taką jaką jest Ubisoft i wiele innych zresztą, bo ja tu cały czas o tym Ubisoftie, no ze względu na oczywistą konotację, jednakże prawda jest taka, że dokładnie to samo, co robi Ubisoft, robi w tym momencie multum innych wielkich, zwłaszcza zachodnich korporacji.
No.
Ten model jest cały czas ten sam. Siedzą sobie korpoludki, one tam sobie mają swoje sztywne rzeczy i tylko powielają już od dawna przedymane schematy, jeżeli chodzi o gry. Do tego jeszcze dorzucą albo jakąś paskudną monetyzację, albo chyba jeszcze bardziej paskudną polityczną <laughs> poprawność. No i wychodzą, moi drodzy, buble. Gry nijakie, gry nie potrafiące niczym nas zaskoczyć, niczym nas wciągnąć, powielające coś, co widzieliśmy już pierdyliard razy, tylko że dużo, dużo gorzej. I do tego jeszcze walące na kilometr albo skrajną chciwością, czy nachalnymi światopoglądowymi ciągotami. I moi drodzy, tylko głupiec bądź ślepiec nie zauważyłby, jak
Generalnie jest motyw, że ojciec założyciela Sandfalla jest milionerem i tam sypał sianem trochę. Co ty gadasz? Uuu. Ale to tylko pokazuje, że da się dobrze zarządzać kosztami, a nie wypierdalać 500 milionów na marketing. O widzisz, a to ciekawe, w sumie muszę więcej coś o tym poczytać. Czyli plecy mieli generalnie w Sandfallu.
bardzo tego typu korporacje, robiące tego typu produkty, stawiające priorytety zupełnie nie na swoich miejscach, bo mówimy tutaj zarówno o grach, ale także o filmach, o serialach, tylko ślepiec bądź głupiec nie zauważyłby, jak bardzo zabija to kreatywność.
No, dokładnie.
Kreatywność ludzi, którzy chcą tą kreatywność uwewnętrznić. Bo moi drodzy, naprawdę Ubisoft miał tych ludzi. No przynajmniej część tych ludzi, którzy stworzyli teraz Clair Expedition, Ubisoft miał ich u siebie, a kompletnie nie umiał i nie chciał ich wykorzystać. Bo wolał im kazać trzaskać kolejnego kopiuj wklej asasyna z czarnym samurajem. Także tak jak powiedziałem, moi drodzy, miałeś, chamie, złoty róg. Szanowni Państwo, tym bardziej więc sukces gry Clair Obscur Expedition 33 cieszy mnie i to cieszy mnie niezmiernie, ponieważ jest to kolejny pokaz tego, że kierunek, w którym idzie Ubisoft i masa podobnych jemu korporacji, tak EA Games, Blizzard, etc., etc., to nie jest kierunek dobry i może pora się w końcu opamiętać. No, zobaczymy, czy ktoś wyciągnie z tego kiedyś jakieś wnioski. Moi drodzy, w tym roku to naprawdę fajnie się dzieje, tak?
No, bardzo dobrze się dzieje w tym roku.
Kingdom Come, Oblivion Remaster teraz, Clair Obscur.
Co jeszcze nas czeka? Nie wiem, ale cokolwiek by to nie było, im bardziej pokazujemy, że jakość jest zawsze na pierwszym miejscu, tym lepiej. Szanowni Państwo, tym oto optymistycznym akcentem zakończmy dzisiejszy materiał.
Ale mi się to podoba, wiecie?
Oczywista sprawa, jeżeli szukacie Clair Obscur, to rzecz jasna
Jak patrzymy na te zmiany w gamingu. Myślicie, że ten gaming po prostu się sam uleczy po jakimś czasie? Czy jednak dojdziemy do totalnej dystopii, gdzie mikrotransakcje wszystko zaleją? Będą gówniane tytuły z ogromną ilością mikrotransakcji. Mi się wydaje, że on się po prostu bardzo mocno podzieli i będą gry, które będą osiągały bardzo duży sukces, dostarczając odpowiednią jakość, ale dużo ogromnych firm się po prostu wykolei i będzie czerpało siano głównie z mikrotransakcji.
zajrzyjcie koniecznie na Instant Gaming.
Wątpię, żeby się tak naturalnie uleczył.
Taka gra w takiej cenie, aż samo się prosi. Moje linki zostawiam w opisie materiału. A póki co, moi drodzy, ode mnie to wszystko. Teraz to tylko jeszcze w to zagrać, co? Ja to tak zauważyłem, że ja zaczynam granie w jakąś grę na streamie, potem długo, długo streamu nie ma, no i granie się kończy, nie? No, moi drodzy, to także od was zależy, tak? Jak jesteście na strumykach, to gramy dalej, jak was nie ma, no to nie gramy. Prosta sprawa, tak? Uznajmy, że taką relację sobie wytworzymy i będzie dobrze, tak? Im będzie was więcej, tym ja będę częściej streamował, okej? No, <laughs> tak czy inaczej, póki co ode mnie to wszystko. Z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.
No i jest sumia. No i bardzo miło.